Także tutaj Brazylia ci na pewno pomoże w szybszym zarabianiu gotówki, w szybszym levelowaniu. Zobaczymy, do którego levela będziesz w przeciągu miesiąca dobijesz, nie?
No jasne, no myślę, że jak najszybciej, wiesz, tutaj co ja tam wczoraj pograłem 2 godzinki, dzisiaj też chwilę gram i... Ale no myślę, te 30 dni wykorzystam na 100%.
No to warto.
Weekendy.
O, ale uderzenie! Ale uderzenie! I to chyba będzie sandacz, słuchajcie, 11:01. Ale potężne uderzenie i to jest unikatowy sandacz w 100%. Teraz pytanie, jaka waga? Ale atomowe uderzenie to było coś takiego, jak wtedy sobie się odbił. Tylko raz w raz się pojawił, chyba że to trotka, ale aż nie chce mi się wierzyć, że to jest troć. Ale atomowe uderzenie. Ale to nie jest chyba sandacz. No nie wierzę, troć w miks? To bym się zdziwił, bo to nie jest sandacz. To nie jest sandacz. Chyba troć. Ale jaja. Ale to będzie unikatowe, ale w miksie? To już w ogóle niesamowite rzeczy się dzieją. Panie kochany. To jest chyba troć. Tak. No to jestem w szoku. Jestem w szoku. Ale walczy na torze. No co ona będzie miała 6 kilo? Niemożliwe. Trotka. Trotka w miksie i to unikatowa, słuchajcie. Gdzie jeszcze nie wiem, ciągnę ją, ale obstawiam, że to unikat, gdzie no tylko jeśli chodzi o dzień, to w słoneczko fajnie siadają, ale w miksie to jest troć. Pierwsza troć w miksie i to jest unikat, bo to co ona tutaj jak uderzyła, jak walczyła, to jest unikatowa troć. Prawie 6-kilogramowa unikatowa troć. Pięknie.
Pięknie, gratulacje.
Gratulacje.
Dzięki. Także screen. I zobaczę jeszcze tylko, o której było branie, ale chyba mówiłem, że to była godzina 11:01?
Tak.
Tak?
Tak, tak.
No to jak tak mówiłem, to już nie sprawdzam, tylko postawimy sobie marker. Ale w szoku jestem, naprawdę. <clears throat> Czyli troć 11:01 na klubową fioletową blaszkę średnią. No coś pięknego, prawie 6-kilogramowa troć na klubową blachę średnią. Piękna.